Patrzcie, co się dzieje. Wstaliśmy rano i tak właśnie tak pogoda wygląda. I się zastanawiamy, jak tu iść na narty. Sypie, biało jest. Prawdziwa zima. Troszkę przestało śnieżyć, no jeszcze śnieży, znowu zaczęło w sumie. Śnieży. Zbieramy się wszyscy. Nukuś, zostajesz?
Zostaję.
Grzeczny piesiu, gdzie on jest? Pokaż to mi się. Widać cię? No tu, tu. <laughs> Śliczny piesiu, śliczny, zostaj.
Też chcę pojeździć na nartach.
Jest godzina dziesiąta czterdzieści, mieliśmy wyjść o dziewiątej, ale tak śnieżyło, co zresztą widzieliście, że po prostu yy, postanowiliśmy przeczekać ten śnieg taki wielki, bo wiedzieliśmy, że i tak nie pozjeżdżamy na nartach. Aleksander już idzie ze mną, jesteśmy jako pierwsi gotowi. Idziemy do samochodu i jedziemy na narty, zobaczcie, tak jak wczoraj. Wczoraj już mieliśmy buty na nogach, ale niestety nie pojeździliśmy.
No, myślisz, że jak tu rzucę, to zdążę dobiegnąć?
Nie. Tutaj mnie dziecko pyta, czy tam zdąży rzucić. O, jakiś eksperyment robię.
No?
Nie. <laughs> Prawie. Aha, Max ma dzisiaj urodziny. Max ma urodziny. Zaśpiewaliśmy mu sto lat i pójdziemy później na jakieś dobre ciasto albo jakiś deserik dobry. Bo wiecie, urodziny miał już u babci wcześniej. Zrobiliśmy taką małą imprezkę tortową. A teraz po prostu prezent już dostał. W sobotę dostał prezent. Smartwatcha fajnego. No tak w ogóle to na prawo jazdy chodzi, wiecie. Fajnie, bo mamy parking podziemny. Stoi nasza furka. O, jest ekipa, zebrała się, udało się. Siema. Solenizant. siedemnaście lat, dokładnie o dwudziestej drugiej piętnaście skończy. Jedziemy. Dzisiaj od drugiej strony zajedziemy. Troszkę inaczej. Jakbyśmy wczoraj jechali z tamtej, bo tak mieliśmy najpierw jechać, to byśmy stali w tym korku tutaj dużym. A jednak zawróciliśmy. Pojechaliśmy przez Kościelisko. Wypożyczyliśmy narty i idziemy na górę. Troszkę sobie tutaj podejść. Wyciąg jest nieczynny niestety. Będziemy zaraz zjeżdżać. <laughs> Ale czad. Max już startuje. Alex prawy. O, pogoda jest fatalna. Jedzie Max! Nie widzę. Max jedzie.
Jesteśmy na górze i mega wieje. Mega, mega, mega taka góra do pokonania. Ale jest też większa. <laughs> Ale tam nie, nie idziemy. Zresztą wyciągniemy. Góry pięknie widać. Max będzie zjeżdżał jeszcze raz. Jedzie Max. On jakoś bokiem jedzie. Ma strategię taką. Fajnie. O, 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 o! Dobrze. Umie skręcać. Mamy pierwszą glebę. Tata właśnie się wywalił przed chwilą. Aleks trenuje tutaj, a Max wchodzi z nartami. <laughs> Ale jaja.
Siema, jesteśmy dzisiaj na nartach. Pierwsza lekcja.
No, Piotrkowi całkiem, całkiem idzie. Patrzcie, jaka to góra. Ho, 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 ludzie z samej góry zjeżdżają. My to tutaj na razie sobie pozwalamy poszaleć. O, chłopaki trenują tutaj.
Super, Aleks, super. O, właśnie. Dobrze, dobrze. I teraz musisz zjeżdżać powoli w dół.
Troszkę w dół sobie zjedź, o właśnie. Będzie ci łatwiej. O tak, trochę w dół. Dobrze, dobrze, tą jedną hamujesz ten. Tylko teraz musisz w dół trochę zjechać. Do mnie, do mnie musisz. Tak. I teraz do, do mnie musisz zjechać, żeby... Musisz wjechać tam. No to w dół musisz jechać. Trochę się rozpędzisz, ale później musisz hamować jedną ten. No wiem, no. Musisz wycelować. Ja będę starał się przed ciebie wejść. Spokojnie, spokojnie.
No pięknie, Aleksandrus.
O, tata jedzie, więc lepiej w samochodzie.
<laughs> Nice, nie?
Dziecko.
Telemarka Max zrobił.
Jest co?
O!
Wow!
Dziecko się przestraszyło, nie?
Nie, za mało tempa miałem, że obrócić się.
A.
Super!
I...
Ja.
Było fajnie, schodzimy właśnie ze stoku. Wszyscy zadowoleni. Było wesoło. Trzeba pomyśleć, co by to zjeść teraz. I dotarliśmy do domu. Cześć! Nukuś nas wita.
Cześć. Siemanko.
Mój kochany, już jesteśmy.
No dobry, jesteś dobry.
I wychodzimy właśnie z domku na pyszny obiad. Idziemy.
Wow.
Max wymyśli zaraz menu.
U.
Masz jakiś pomysł?
Nie.
Dzisiaj masz urodziny, to możesz coś podpowiedzieć.
O.
Idziemy. Ja zawsze czekam na wszystkich. Dopiero ekipa idzie za mną. No nie, powiem, że tak, że Alex już czeka na dworze. Męż już idzie. Dopiero. Ruszamy, wychodzimy z naszego domku. Wszystko zaśnieżone, zasypało śnieżkiem nam. Niespodziewanie. Siemka!
Hi.
I
Cześć!
Hi.
możecie puścić.
Schodzimy po schodkach. Prosimy zamykać drzwi. Uprzejmie. Dobra, zamkniemy wam uprzejmie drzwi. Ale jak fajnie wyglądamy teraz. Taka ekipa. Nasz domek po lewej. Nice. Baliśmy się, że śniegu w Zakopanem nie będzie, a śniegu mamy naprawdę dużo.
Narty zaliczone.
Narty zaliczone. Także jedna część zaliczona. Było fajnie, ale przydałoby nam się szkolenie takie z instruktorem.
No. Tak, tak, to, to musimy zaliczyć szkolenie.
Bo jednak, jeżeli jedziecie na narty, to radzimy wam wziąć najpierw sobie instruktora i taką, no, no oczywiście, i taką naukę godzinną, chociaż nie wiem, ile taka lekcja trwa.
Jeżeli nie umiecie jeździć.
Czy nawet to są różne.
To znaczy tak o jedna, jednodniowa to jest tylko tam dwie godziny zdaje się.
Mhm.
A takie trzydniowe to są po dwie godziny dziennie.
No właśnie.
Mhm.
To też czas trzeba mieć. A nie zawsze każdy ma czas.
No, ale warto, warto poświęcić tak na naukę.
Mm. Ale tam widziałeś z boku, jak te dzieciaki wjeżdżały? To miały taki podjazd, taki jakby schody ruchome, wiesz, taki. I nie musieli wchodzić z tej szkółki.
Aha.
No. Nie wiem, nie widziałeś. Po lewej stronie, jakbyśmy byli od nas po lewej stronie.
Nie, nie widziałem.
Pokazywałam właśnie im, że oni mieli wygodę, komfort, a myśmy musieli wchodzić z nartami. No i troszkę tam pojeździliśmy. Tak, amatorsko.
No, pier pierwsze kroki, no.
No a teraz idziemy poszukać czegoś dobrego do jedzenia. Ostatnio byliśmy w karczmie u wnuka, było dobrze, smacznie. Poprzednim razem, jak byliśmy w Zakopanem. A teraz gdzie byliśmy? Jeszcze nigdzie nie byliśmy, bo w sumie w domu jedliśmy.
Nie, jeszcze nie.
Bo mieliśmy gołąbki i gulasz, to jedliśmy w domu, teraz idziemy na pierwszy obiad taki tutaj w Zakopanem.
Tak, zobaczymy.
Zobaczymy, co nas czeka. Auto jedzie. Jesteśmy właśnie na obiadku, jemy dzisiaj obiadek. Ja mam wątróbkę z ziemniaczkami i z, z sałatkami, a dzieciaki mają, patrzcie, jakie mega burgery. Ciekawe, czy zjedzą, challenge. A Piotrek też ma, też ma wątróbkę.
Mm.
No, wątróbka.
Też jest wątróbka.
Ciekawe jak smakuje.
No, zajadacie.
Trochę inny sos niż u babci.
Ciekawe.
Bo
Aleksandruś pojadł. Wszystko zjedzone. A jaka opinia?
zawsze jak pięć.
Na ile?
Pięć.
Na pięć, dwa i pół, na pół. Dlaczego?
E, za długo.
A sama potrawa?
Dam potrafię cztery, pięć.
Smakowało ci?
Tak.
Wszystko zjedzone. Czekamy, płacimy rachunek.
Natalia dwójka.
Maksia nie widać.
Życzenie
Gotowi?
No. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz. Żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Niech żyje nam. A kto?
A kto?
Maksiu!
Teraz...
Powiedz sobie życzenie.
Dobra.
Brawo! Super! <laughs> I właśnie zajadamy desery lodowe. Także smakowicie wyglądają. Na pewno będą pyszne. Maxa urodziny w końcu. Ale mega.
Max to cały tydzień obchodzi urodziny.
Od soboty imprezuję.
A.
Mm. Pycha.
Możemy do góry iść?
Wyszliśmy.
Dobra.
Nie, idziemy w dół. Wyszliśmy i idziemy w stronę domu. Hej! Hejka! Jesteśmy już w domku, tak? Cześć! Stęsknił się piesek? Chyba coś ci spadło.
Cześć!
Ale się cieszy.
A, a, a. Wiesz, co kupiliśmy? Napoleonkę.
Max!
A, co?
Piotrek wziął na wynos Napoleonka, bo nie zmieściliśmy. Cztery takie wielkie desery. Trzeba było wziąć Napoleonkę.
Chodź, Magda.
Tak, bo Napoleonka jest dla ciebie, tak?
Chodź, chodź, cześć, kujkuj się.
I dotarliśmy na Gubałówkę. Patrzcie, jak pięknie. Ale ładnie oświetlone. Super. Zaraz sobie wjedziemy na górę. Zobaczymy. Jak na górze wszędzie fajne takie ozdoby. Naprawdę ładnie. Kraina świata. Później zrobimy sobie jakieś fotki. Teraz jedziemy na górę. Kupiliśmy właśnie bilety, dziewięćdziesiąt dwa złote za nas wszystkich. I wsiadamy. Trzeba się złapać. Trzymać się. Zamykamy się.
A tak lekko teraz się jedzie.
Wjeżdżamy na górę. Ale będzie widoczek fajny. Jeszcze nie widzieliśmy Zakopanego w nocy. Także będzie super. Ale szybko jedziemy.
Trzy minutki jechaliśmy. Właśnie się śmiejemy, że dłużej też szliśmy. Patrzcie, jak ładnie przed nami. No ślicznie to jest. Ale pięknie. Patrzcie, jak ładnie. Ale super, mega.
Koniec.
Kurczę, tylko tak ładnie było i zobaczcie, co się stało.
No, widzę.
Ale pięknie. Naprawdę widzicie, jak ładnie świeci się wszędzie. Tak naprawdę mega, jak świątecznie tak.
Tak.
Cudownie. Widok nam troszkę się zmył niestety, bo śnieg zaczął sypać. A tak fajnie było spokojnie. Ale miejmy nadzieję, że się uspokoi. Jeszcze zrobimy fotkę. Ale ślicznie. Naprawdę ładnie.
Wziął gdzieś. A gdzieś był, widziałem.
Patrzcie, co się dzieje.
Ale żeby chociaż ręką pokazał w tę stronę.
A tutaj biegł i tutaj gdzieś tam. Ale chwileczkę, przez sekundę widziałem go. Brązowy.
Patrzcie, co się dzieje. Zamieć na Gubałówce. Przed chwilą było pięknie. I przestało sypać, śnieżyć. Jest piękna pogoda i wszystko widać. Te takie odgłosy, co słyszycie, to mój synuś tutaj właśnie sobie skubie coś. Tak.
Nie. A jak skubał.
Patrzcie, jak ładnie.
To ty.
Nie wiem, czy to widać na kamerce.
Ty?
Mam nadzieję, że widać ten widok piękny. Porobiliśmy sobie fotki.
Pozwiedzaliśmy, popodziwialiśmy i będziemy zjeżdżać na dół. Fajnie, bo jeszcze jest tak mega świątecznie tutaj. Widok piękny. Pogoda nas zaskoczyła, co widzieliście, bo był, była śnieżyca przez moment, ale jest pięknie. Chłopaki chcą zjeżdżać na dół, żeby porobić jeszcze coś innego. Ale jest super. Pięknie. Chciałam powiedzieć, że jeden pociąg nam przed chwilą uciekł. Aleks szaleje. I właśnie tutaj chłopaki mówili, że będziemy ostatni, a przyjechał nowy. Mówiłam, za trzy minuty będzie następny i przyjechało full ludzi.
No.
Także dobra, idziemy wsiąść, bo jednak jest obawa, że nie uda nam się dzisiaj zjechać. Jezu, szaleniec jakiś tu biega.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że stoimy w miejscu i ja zamarzam.
Masy. To ruszaj się!
No to gdzie mam się ruszać?
Ruszaj się! Poskacz, pobiegaj!
Chciałem iść na piechotę na Gubałówkę.
Pobiegaj! I będziemy właśnie iść do naszego pociągu.
No transportowa tu?
Aha, chciałam wam powiedzieć, że... Gdzie to gdzieś tu pisze? Gdzie ja to przeczytam? Zakaz wprowadzania psów bez kagańca. U, no kuś by nie mógł jechać. Ale numer. Aha, chciałam powiedzieć, że jeżeli, że kolej odjeżdża co pięć minut, ale jeżeli jest mniej niż piętnaście osób, to co piętnaście minut. I ja właśnie już przeszłam. <laughs>
Ja oczywiście jedynka.
Justynka. Persona. Ciekawe, jakie miejsce zajmiemy. Będziemy zaraz zjeżdżać, widoczek będziemy mieć niezły. Ciekawe, jak będzie szybko jechać. Mm. Ale fajnie, miejscówki sobie fajne zajęliśmy. A tak byśmy stali gdzieś na końcu. Mamusia jest genialna.
My się tak staniemy, nie wiem, jak tam sobie jak stań tutaj.
Mamusia jest genialna. Chłopcy, i co? Mamusi się należą przeprosiny, prawda?
Tak, przepraszamy, ale jakbyśmy wcześniej zjechali,
Tak. Nakrzyczeli na mnie. Ale jakbyśmy wcześniej wsiedli, było full ludzi.
jakbyśmy autem nie przyjeżdżali, tylko na piechotę, to by było mi ciepło.
I było full ludzi i byśmy siedzieli z tyłu.
Masz rację, masz rację, ale jakbyśmy przyszli na piechotę, a nie autem, to by było ciepło.
No właśnie. To ja bym była wymarznięta i nóżki by mnie bolały, a tak się dobrze czuję i jest okej. I nie jestem taka zmęczona. I jeszcze będzie czas na inne rzeczy.
Tylko ja mam palce zamar- zamarznięte i bym wyjechał.
A co było Schülerausweis?
No i byś szedł.
Co?
Także chciałam powiedzieć, że dzięki temu, że mamusia się spóźniła, niby się spóźniła, wiecie, jedziemy w vipowskich miejscach. Z przodu. Yeah. Uwaga! Odjeżdżamy! Ale będzie fajnie. Ale super. Jak na sankach, nie?
Co ciężki.
No.
<laughs>
Ja? Co ty żeś jechał?
Nie żartuj.
Za mało.
No skądże?
Pranka nam robią.
A.
W sumie psasko też fajnie wejdzie.
Ale wiecie co?
Jakieś jaja.
Tego jeszcze nigdy nie było.
No, a tam zamował, nie?
A czego, czemu coś
W tej...
Jestem co roku tutaj. Zblokowało coś.
Aha.
Do żywca.
I... Na lince supu się zrobił.
Bo ogólnie jakbyśmy tutaj wyleciały, to
Co się stało?
Nie Dorota.
Będziemy stąd iść?
Ja to już wysyłam. O, szkoda.
Zapeszyłeś.
O, to było tak fajnie. Byliśmy u piotenkarze. A mogło być tak fajnie.
Jak zło zawsze.
Panie szofer.
Udało się. Dojechaliśmy, ale jak zobaczycie w timelapsie, to mieliśmy przygodę, zatrzymaliśmy się. <laughs> Także było ciekawie. Ale jaja. Do tego też nie spodziewaliśmy, naprawdę. Ale fajnie, fajna przejażdżka. Patrzcie, jak za nami pięknie. Ładnie oświetlona Gubałówka. Idziemy w stronę samochodu, bo przyjechaliśmy samochodem po naradzie rodzinnej.
Zjechaliśmy z Gubałówki i pociąg linowy się zepsuł i musieliśmy stać przed zjazdem. <laughs> No, śmieszne było.
<laughs> No to było śmieszne. To prawda, jakby go zresetowali, bo na nowo się pan włączył i mówił coś tam żegnajcie z Gubałówki, coś tam wróćcie
My tam
Światła się zapaliły i ponownie.
ponownie. <laughs> Także jakby się zresetowało wszystko. To było śmieszne. No. Tak?
Mhm. Była śmieszne.
No.
w niebie, patrz w niebie.
A ja mówiłam, a ja mówiłam, że Aleks właśnie gazu nie dał. A tam krzyczeli, panie szofer gazu, panie szofer gazu, a Aleks nic. Oklaski potem były. Mam nadzieję, że to się nagrało fajnie. Dobra, to jedziemy do domu. To tyle. Jutro nowy dzień.